Wszystkie przykłady niezliczonej liczby świętych są dowodem na to, że każdy człowiek może się zmienić przy Jezusie. Że każdy człowiek bez względu na to, jaką ma historię życia, jaki ma charakter, jakie wady, może stać się świętym, kiedy wchodzi w przestrzeń działania Boga. Tajemnica świętości jest tajemnicą wewnętrznego działania Ducha Świętego w nas. Używając ewangelicznej metafory, można powiedzieć, że Bóg nie wymaga od nas rzeczy nadzwyczajnych, nie wymaga tego, żebyśmy zamieniali wodę w wino, nie mamy takiej mocy, ale Pan Bóg prosi nas jedynie o to, żebyśmy nalewali wodę do stągwi. Abyśmy bez względu na wszystko byli przy Jezusie, a On już sam dokonuje reszty.